Witajcie, witajcie. Dzisiaj tradycyjnie Wam chciałam pokazać, jak wygląda nowy e-book w środku, tak żeby będziecie sobie mogły zobaczyć i tam spis treści, wiesz, po prostu jak te poszczególne strony wyglądają. Stron jest w sumie sto trzynaście, te dwie ostatnie to jakieś tam dodatkowe informacje, czy trzy, więc generalnie sto dziesięć. No i zaczniemy sobie od spisu treści, bo on nam tutaj dużo rozjaśnia. Mamy rozdziały takie dotyczące jakby tego, jak wygląda wizyta klientki w salonie, to znaczy pierwszy kontakt, jeśli się witamy z klientką, zapisuje się klientka na zabieg, osobiście, telefonicznie. Są różne specyficzne sytuacje, co zrobić, jak nie masz terminu, jak zabieg jest za drogi, zdaniem klientki, jeśli klientka chce się umówić do kogoś, kto nie ma miejsc i tak dalej. Więc wszystkie takie rzeczy, które są właśnie pierwszym kontaktem klientki z gabinetem, tutaj są w tym rozdziale omówione. Później mamy kolejny rozdział, to jest rozdział drugi. No i drugi rozdział, czyli klientka przychodzi już na umówiony zabieg. No i tutaj znowu mamy różne sytuacje, jak tą klientkę powitać, jeśli przyszła o czasie, jeśli się spóźniła, jeśli musi zaczekać. Wszystkie takie sytuacje są bardzo szczegółowo omówione wraz ze scenariuszami rozmów, ale to Wam jeszcze za chwilę pokażę. Na razie tak bardzo ogólnie. Później mamy już obsługę w trakcie zabiegu, czyli jak zadbać o komfort klientki, co z komunikacją podczas zabiegu, atmosferą, co mówić, czego nie mówić, jakich tematów unikać, jak budować relacje, jak podsumować w ogóle zabieg, który już został wykonany, zanim się jeszcze będziemy z klientką żegnać. Też jest o awaryjnej szufladzie, co warto mieć, żeby właśnie być na różne sytuacje przygotowanym. No i potem mamy zakończenie wizyty w salonie, czyli klientka się zapisuje na kolejny zabieg albo, albo się nie zapisuje, ale oczywiście dążymy do tego, żeby się zapisała. Co z kosmetykami. Jeśli chodzi o sprzedaż właśnie pielęgnacji, jak się żegnać tak, żeby nie robić tego w pośpiechu, tylko żeby to było przemyślane i, i też podnosiło jakby jakość tej obsługi. Później mamy bonus, to jest taki dodatkowy rozdział, którego na, najpierw miało nie być, ale potem jak zaczęłam szukać różnych informacji, to stwierdziłam, że to jest dobry pomysł, żeby go zrobić. Są tutaj takie trzy rozdziały: zapach, muzyka i światło. Są tutaj wyniki różnych badań, co właśnie dobrze działa, co źle działa, jakie światło, w jakich strefach w gabinecie, jaka muzyka, takie dokładne parametry nawet jakby tych wszystkich rzeczy, światło, muzyka, zapach. Także bardzo to jest przydatne i pomocne, bo tak naprawdę te wszystkie detale się składają na ogólny odbiór klientki z wizyty. No i ostatnia część to jest taka lista kontrolna, w której jest dużo rzeczy, które były omawiane w e-booku, właśnie streszczone w postaci punktów, ale też jest dużo nowych rzeczy, bo były takie rzeczy po prostu, o których nie było jakby sensu bardzo szczegółowo pisać.
Dedykując im osobne rozdziały, ale są naprawdę ważne, więc nie należy ich pomijać. Także tutaj jest troszkę podobny podział, jeśli chodzi o te listy kontrolne, bo widzisz, że ich jest dużo, jest ich osiem, ale jest pewna też modyfikacja, bo mam na przykład wejście do gabinetu, które robi wrażenie, czyli o co zadbać już przy samym wejściu, zanim my w ogóle klientkę powitamy. To co tam jeszcze powinno być właśnie przeanalizowane i poprawione. Przygotowanie gabinetu, czyli wszystkie rzeczy związane z komfortem klientki, żeby miała gdzie położyć okulary, torebkę, żeby była odpowiednia temperatura, tego typu rzeczy to są. Później mamy właśnie już to, co było, czyli umawianie wizyty, klientka przychodzi. Mamy też o komunikacji z klientką na różnych etapach kontaktu. Tu jest bardzo dużo takich właśnie konkretnych wskazówek, co mówić, czego nie mówić i w jaki sposób mówić. Obsługa klienta w trakcie zabiegu, zakończenie wizyty, wyposażenie awaryjnej szuflady, o której Ci już wspominałam. No i to jest w zasadzie tyle, bo ten punkt mamy właśnie miejsce, żeby sobie wypisać te wszystkie rzeczy, które mamy do poprawki, które sobie w tych poprzednich punktach prześledziliśmy i żeby mieć po prostu jasną listę rzeczy, które trzeba w gabinecie poprawić. No i dobra, i to jest spis treści. Później przechodzimy do konkretnej jakby zawartości e-booka. No i tu jest tak, tu jest sporo wiedzy, jest sporo różnych punktów, takich streszczonych rzeczy, ale też są właśnie gotowe scenariusze rozmów z klientką, które tutaj widzisz, z podziałem na to, co mówi klientka, co mówi pracownik, różne, bardzo różne sytuacje są omówione. Też masz miejsce, żeby sobie jakiś tam swój scenariusz na tej podstawie opracować, jeśli stwierdzisz, że chciałabyś go dostosować do swoich indywidualnych potrzeb, więc jest tego bardzo dużo. Są też procedury tutaj na niektórych stronach, trochę szybko jadę, więc mogło coś umknąć, ale generalnie też są właśnie takie gotowe procedury. Eee, zaraz może znajdzie, o. Także są tutaj tak naprawdę same konkrety, same, o tu też jest procedura taka rozpisana, same praktyczne narzędzia, eee, tutaj też eee, pomocne, właśnie te scenariusze gotowe. Jest sto dziesięć stron, ale one naprawdę są mocno wypakowane właśnie taką mięsną treścią i konkretami, które możesz już u siebie wdrożyć choćby od jutra. Też ułatwia jakby fakt, że te listy kontrolne są, które teraz pokazuję, bo to jest tak szybko, punkcik po punkciku można sprawdzić, co jeszcze należy poprawić. Także tak to wygląda. Jeśli jesteś zainteresowana, to zachęcam Cię gorąco, żeby sobie zajrzeć jeszcze do opisu. Ja tutaj cały czas podaję link, to jest opis właśnie w sklepie tego e-booka. Ważna informacja jest taka, że jest sześćdziesiąt złotych zniżki, czyli sto osiemdziesiąt siedem to jest regularna cena, po zniżce to jest cena sto dwadzieścia siedem i ta zniżka obowiązuje tylko do ósmego czerwca, czyli do niedzieli.
Także sporo można oszczędzić. Tutaj też jest sporo grafik właśnie z takimi najważniejszymi informacjami, oczywiście spis treści. No tutaj ten główny akcent właśnie, że wiedza, procedury, scenariusze rozmów, listy kontrolne, bo zależało mi na tym, żeby to był taki naprawdę kompletny produkt, który uwzględnia wszystko, co może być stworzone, żeby ułatwić właśnie w salonie tą obsługę klienta. No i takie jeszcze właśnie najważniejsze sprawy, kluczowe obszary. No tutaj też takie najważniejsze informacje, też są liczby właśnie, korzyści, jakie możesz mieć z pracy z e-bookiem, właśnie informacje o tych listach kontrolnych. No i też jakby dla kogo, komu się to przyda, jeśli na przykład masz problem z tym, jak się zabrać, jak ugryźć ten temat obsługi klienta, albo jeśli już nad tym pracujesz, ale szukasz właśnie takiego rzetelnego źródła wiedzy, które te wszystkie problemy przedstawia od podstaw i, i umożliwia dopracowanie detali. No i też jakby to jest taki gotowiec od A do Z, więc jeśli szukasz takiej pigułki, to na pewno Ci się przyda. Jeśli też chcesz przeszkolić swoich pracowników z obsługi klienta, jeśli chcesz ujednolicić te standardy, no możesz właśnie sobie te wszystkie scenariusze rozmów podrukować i, i właśnie pokazać to pracownikom jako coś, do czego się mają dostosować. Także dla gabinetów, które zatrudniają, też jest to fajna opcja. I jeszcze jedną rzecz chciałam pokazać na koniec. Tutaj jest taka lista wszystkich tematów, które w e-booku są poruszone. Jest ich czterdzieści siedem. Ja to wypisałam po to, że po prostu jeśli ktoś się zastanawia, czy jakiś temat jest poruszony, czy nie, czy znajdzie odpowiedź na swoje pytanie, no to tutaj jest właśnie ta lista. Ona jest podzielona na dwie części ze względu na pozycjonowanie, bo tak po prostu Google bardzo lubi, jak się nie, nie robi za dużych jakby akapitów, a to jest traktowane jako akapit. Dlatego podzieliłam to jakby nagłówkiem, ale to jest tak naprawdę jedna lista, więc tu są wszystkie jakby pytania, na które ten e-book odpowiada. Także jeśli się zastanawiasz, czy to jest coś dla Ciebie, to polecam właśnie, żeby sobie przejrzeć tą listę pytań i myślę, że jak to zrobisz, to już będziesz mieć pełną jasność co do tego właśnie, czy to jest coś dla Ciebie, czy nie. Jeśli chciałabyś zajrzeć do tego spisu treści, który pokazywałam, to on też tutaj jest dodany, także naprawdę bardzo jest wyczerpujący ten opis. Wydaje mi się, że każdy znajdzie odpowiedzi na, na jakieś nurtujące wątpliwości. Oczywiście, gdybyś miała jeszcze jakieś pytania, to możesz do mnie pisać. Najlepiej na maila, bo nawet jak społecznościowych po prostu tyle spamu tam przychodzi, że czasami mi te wiadomości umykają. No i przypominam właśnie, że jest ta zniżka, która obowiązuje tylko do niedzieli. Naprawdę warto, bo sześćdziesiąt złotych to jest już całkiem solidny pieniądz, więc warto go sobie zaoszczędzić. No i tyle. Zostawiam link, zostawię tu może jeszcze okienko na jakieś pytania, jeśli będziesz miała. No i zapraszam, żebyś się zapoznała.